Fragment broszurki metody oceny warunków zdrowotnych w szkołach zawodowych i warsztatach szkolnych. Taka jest broszurka.
Żeby trzeba być zdrowym, żeby się uczyć.
I tutaj jest na przykład tak. Natryskownie. Natryskownie powinny być usytuowane w zespole pomieszczeń sanitarno-higienicznych w sąsiedztwie szatni brudnej w warsztatach.
Jeszcze raz.
Proszę. Natryskownie powinny być usytuowane w zespole pomieszczeń sanitarno-higienicznych w sąsiedztwie szatni brudnej w warsztatach.
Mhm. Dobrze.
W ustępach powinny być oddzielne kabiny z miskami ustępowymi. Przewiduje się jedną miskę ustępową dla 20 dziewcząt i jedną dla 40 chłopców.
O matko. Czuję się źle. Czuję się źle. Aż mnie zaczyna boleć wszystko.
Dla tej samej liczby chłopców montuje się dodatkowo po jednej muszli naściennej.
Muszla naścienna.
Jak można siedzieć na ścianie?
<laughs> A cóż za błyskotliwość, amfi.
Tak.
Zresztą znam przypadki, że tak powiem, ta muszla naścienna, opowiadałem kolego, zadziałało i naprawdę podobno znakomicie.
Ustępy... <laughs> Tak. <laughs> Zadziałałaby. Zadziałałaby.
Tylko kwestia podejścia i ciśnienia.
Ustępy powinny <laughs> być wyposażone w umywalki, w kratki ściekowe i krany ze złączką do węża.
Co?
Ze złączką do węża. Dla ludzi. <laughs> Ja nie wiem jak, ani po co, tak szczerze mówiąc.
Znaczy złączka może być, no.
Ale tak.
Dlaczego do węża akurat?
Konieczna jest systematyczna dezynfekcja i utrzymanie bieżącej czystości, bla, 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 bla.